Jaka jest twoja najlepsza straszna historia?
Kto jest w moim łóżku? Ojciec poszedł powiedzieć dobranoc swojemu siedmioletniemu synowi, doskonale wiedząc, że jeśli tego nie zrobi, jego syn będzie miał problemy ze snem. To była między nimi codzienna rutyna. Wszedł do słabo oświetlonego pokoju, gdzie pod kocem czekał jego syn. Na pierwszy rzut oka ojciec mógł stwierdzić, że z jego synem dzieje się coś niezwykłego, ale nie mógł tego określić. Wyglądał tak samo, ale miał uśmiech przyciągający od ucha do ucha. Wszystko w porządku, kolego? Zapytał ojciec. Syn skinął głową, wciąż się uśmiechając, zanim powiedział: tato, sprawdź, czy pod moim łóżkiem nie ma potworów. Ojciec zachichotał trochę, zanim padł na kolana, żeby sprawdzić tylko po to, by zadowolić syna. Tam, pod łóżkiem, blady i przestraszony, leżał jego syn. Jego prawdziwy syn. Szepnął: tato, ktoś jest na moim